To co, idziemy najpierw do tej najmniejszej.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Idziemy.
Idę do misia trzymać. Ja sobie tego misia chyba różowego. Mogę misia wziąć, Barneta?
Oj. Tak, tak.
Daj teraz, tak? Białego. Białe, białe. Chcesz zdjęcie też? No. Może nie.
I śmiała.
Tak. Tak, żeby można było.
Pomóc ci z tym misiem?
Spokojnie.
Tak?
Podam kamerę.
Oliwka, oderwać? Trzeba? Nie, sama zrobisz. Ona sama wszystko.
Oliwka, a ile ty masz lat? 4, to duża pannica już jesteś, co? O,
Będzie spadał.
chyba ten będzie ten.
Oliwka, jak będziesz chciała tak, to możesz sobie z nim podbijać.
Podbijać, jak przy siatkach.
No. O właśnie. No jednego mamy wolnego, to pani ci pokażę, jak ona odbija. Nie główką, co prawda.
Nie chyba głową.
<laughs> Nie, co prawda, ale tak widzisz, odbijają.
Tylko troszkę cięższe to mamy. I nie zawsze wychodzi tak, jak chcesz.
Też chcesz?
No też umiesz? Pokaż. No, siły.
O!
Ile ty masz siły? O? Pięknie.
No i fru, i poleci.
I zaraz będzie bum.
I bum będzie. Bo już jak kręciłyśmy te balony, to co chwilę nam
A co ty tutaj zbudowałaś? Sama to budowałaś?
Trzeba prosić.
Koleżankę, to jest
Możemy to przeciąć? Możemy.
Wszystko ma różowe.
Tutaj to trzeba.
Wszystko ma różowe.
I białe kozaczki.
Uwaga, leci balon różowy.
A, okej, dobra.
Ona ma wszystko różowe.
O, to pokażcie właśnie dziewczynom, jak odbijacie.
Różowy balon tam, o.
No ty?
Misia, gdzie jesteś?
Odbija.
Się to jest stylizacja już. O, proszę.
O, a tak, a tak.
Weronika?
Dasz radę? Odbić? O, z daleka. Fiu, mocno, mocno.
Kamilka, pijesz?
O, tata musi.
To główka była.
Główka. Chcesz tego różowego balonika jeszcze? Zostawimy różowy dziewczynom? Ty też lubisz różowy kolor?
Różowy czy jaki chcesz?
Mamy tu jest, tu jest, tu jest.
Jaki chcesz?
Jaki chcesz?
Niebieski ten?
Niebieski.
Dobrze.
Czy taki jaśniejszy?
Kamilka nie chce różowego.
Ten, dobra.
Ten, dobra. Ja mam nożyczki.
Teraz który jest który? Dobra, tylko który jest który, bo nie wiem.
To nie to trzeba tak dwa, no.
Oba chciałam. Tak.
O.
Proszę bardzo.
Naprawdę.
Do widzenia, tutaj kamerzysta, żegnamy.
Ja... <laughs> Dzięki, dzięki, cześć.
Zmieścicie się? O rany.
Nie mamy innego wyjścia.
Dobrze, szczupłe jesteście, to ten.
Pomachamy jeszcze wam ładnie.
Na karpika jak coś.